Wiceminister spraw zagranicznych reprezentujący Lewicę Andrzej Szejna jest obiektem licznych dyskusji i kontrowersji w ostatnich tygodniach. Na blat wzięto jego problemy z nadużywaniem alkoholu. Sam Szejna wyznał właśnie, że ma taki problem, leczy się, ale sprawa jest bardzo poważna. Szejna nie jest pierwszym lepszym politykiem. Szejna nawet nie jest szeregowym posłem. Szejna jest wiceministrem spraw zagranicznych z dostępem do informacji niejawnych, w tych, tym tajnych informacji NATO i Unii Europejskiej. Czy taka osoba, która ma problemy z chorobą alkoholową, powinna zajmować tak ważne stanowisko? Mało tego, wokół Szejny jest dużo kontrowersji, dużo niejasności, a nawet zarzuty dotyczące przemocy wobec kobiet. O tym wszystkim w tym materiale przyjrzymy się panie, panu Andrzejowi Szejnie i zastanowimy, czy jest on łatwym obiektem do do ataku ze strony zagranicznych służb, bo to również jest poważna sprawa. Zostańcie z nami proszę do samego końca. Dajcie tylko proszę łapkę w górę, komentarz dla zasięgu oraz jeżeli możecie, dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna. Konserwatywne miejsce na polskim YouTubie dla Was nagrywamy, komentujemy każdego dnia, moi drodzy. No to zaczynamy z panem Andrzejem Szejną, który odkąd objął stanowisko wiceministra spraw zagranicznych, już kilka razy dał o sobie znać, niestety negatywnie, swoimi wypowiedziami, ale również zachowaniem. Nagrywałem na kanale Analiza Ekstra niedawno taki materiał o tym, że zamiast być w Sejmie na głosowaniach, no to pan minister Szejna był w barze, w knajpie nieopodal Sejmu ulokowanej i tam sobie siedział i coś pił z kieliszka. Z kieliszka rzadko kiedy pije się wodę, chyba że to są naprawdę ekskluzywne restauracje i w nich podają wodę. Możemy tak domniemywać, tak dać to coś na korzyść pana ministra Szejny. Pozwolę sobie tutaj parę rzeczy wam przeczytać, bo przygotowałem sobie cały konspekt na temat pana ministra Szejny. Sprawa jest bardzo ważna, też nie chciałbym się tutaj pomylić, zaszkodzić panu ministrowi, ale też pan minister szeroko i otwarcie mówi, będę pozywał wszystkich, którzy mnie pomawiają, więc ja bym tutaj chciał być e, skrupulatny. Jednym z najważniejszych problemów i kontrowersji, które dotyczą Andrzeja Szejny, jest nadużywanie alkoholu przez Szejnę. Ten temat został nagłośniony przez publikację Gazety Wyborczej z marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w której anonimowi współpracownicy i działacze lewicy opisali, że wiceminister wielokrotnie pojawiał się w stanie nietrzeźwości podczas pracy poselskiej i parlamentarnej. Jeden z rozmówców gazety stwierdził tak: mało było dni, kiedy nie wyczuwałem od niego alkoholu. Spotykał się taki nietrzeźwy z działaczami i wyborcami. Inna relacja wspomina, że Szejna podczas podróży służbowych na stacjach benzynowych zatrzymywał się po to, żeby się odświeżyć, a później z tej stacji wracał weselszy oraz biła od niego mocniejsza woń alkoholu. No cóż, Ciekawy sposób na odświeżenie się. No i potwierdziły się te problemy, ponieważ sam wiceminister Szejna przyznał w oświadczeniu, że zmaga się z problemem alkoholowym, ale przeszedł terapię i odzyskał kontrolę nad zdrowiem. No to bardzo dobrze, to życzymy dużo zdrowia panu ministrowi. Natomiast nie zmienia to faktu, że pojawiają się kontrowersje dotyczące faktu, że wiceminister spraw zagranicznych ma dostęp do informacji niejawnych, posiada klauzulę ściśle tajne i jest to zgoda wydana przez ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. A B W wciąż prowadzi postępowanie sprawdzające w sprawie Szejny i przyznanie mu pełnego dostępu do takich klauzuli jak NATO Cosmic Top Secret albo U A Top Secret. I to jest ciekawa rzecz, bo moi drodzy, jak działają w takich mo- momentach służby wywiadowcze państw zagranicznych? Niczego nie imputuje, niczego nie sugeruje, ale Szejna, mając takie problemy, w tym problemy osobiste, jest na pewno obiektem zainteresowań służb. Zazwyczaj takie osoby właśnie są obiektami zainteresowań służb. Osoby słabe, zmagające się z jakimiś osobistymi problemami, posiadające długi, posiadające chorobę alkoholową, chorujące na chorobę hazardową, bo hazard to też jest choroba wciągająca. To wszystko sprawia, że może być łatwiejszym celem do yy, werbunku, łatwiejszym celem do yy, jakiegoś nawiązania współpracy z obcymi służbami. Podkreślam, nic takiego nie ma miejsca w kontekście Andrzeja Szejny, jednak należy, należy się zastanowić, czy taka osoba posiadająca takie problemy powinna zajmować tak ważne stanowisko z dostępem do informacji tajnych. To jest naprawdę rzecz kontrowersyjna. Inna poważna sprawa to śledztwo, które było prowadzone przez prokuraturę rejonową Kielce Zachód w sprawie rzekomych nieprawidłowości przy rozliczaniu kosztów funkcjonowania biura poselskiego oraz wyjazdów służbowych Szejny w dziewiątej i dziesiątej kadencji Sejmu. Chodzi o tak zwane kilometrówki. Moi drodzy, no i według ustaleń medialnych Wirtualnej Polski Internej Szejna miał pobrać ponad sto dwadzieścia dwa tysiące złotych publicznych środków na pokrycie kosztów przejazdów jako poseł. Jednak świadkowie wskazują, że polityk rzadko był widziany za kierownicą, a regularnie korzystał z transportu publicznego. Sam Szejna broni się, mówi, że wszystkie kilometrówki zostały rozliczone prawidłowo, natomiast lider Lewicy Włodzimierz Czarzasty bagatelizuje sprawę, twierdząc, że dziewięćdziesiąt pięć procent posłów rozlicza kilometrówki w podobny sposób. Okej, panie marszałku Czarzasty, jeżeli tak się dzieje, że wy wszyscy tak źle rozliczacie te kilometrówki, to może wam należy zabrać te kilometrówki, bo to są pieniądze pochodzące z naszych podatków, tak? A wy sobie nadużywacie tego? To pan sugeruje? Bo dla mnie to jest naprawdę Sprawa dziwna. Jest jeszcze taka kontrowersyjna kwestia, którą zarzuciła Szejnie była parlamentarzystka Lewicy Beata Maciejewska. Chodzi o to, w jaki sposób Szejna podchodzi do swoich pracowników, czy też do byłej działaczki Lewicy, której miał niby złamać nos Szejna. Ale to są takie już naprawdę mocne spekulacje. Pani Maciejewska sugerowała, że Szejna ciągle chodził pijany, a większość posłów pracowników klubu parlamentarnego Lewicy o tym wiedziała. Sam Szejna tutaj też się od tego wszystkiego odcina i zapowiedział złożenie do prokuratury przeciwko Maciejewskiej pozwu o zniesławienie, nazywają jej, nazywając jej zarzuty bezpodstawnymi. No, dużo tego, prawda, na pana ministra Szejnę. No i mamy jeszcze te wypowiedzi. No moi drodzy, wypowiedzi Szejny, ja pamiętam, pan doktor Wojciech Szewko bardzo krytykował Andrzeja Szejnę, między innymi za jego poparcie dla Izraela w konflikcie z Iranem. Czyli z góry wiceminister spraw zagranicznych na antenie Radia Z w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku twierdził, że Polska powinna wesprzeć Izrael w konflikcie, w konflikcie z Izraelem, porównując atak Iranu do działań Rosji na Ukrainie. Znaczy, to jest dla mnie niebywała rzecz, że wiceminister spraw zagranicznych wypowiada tak łatwo poparcie dla jednego kraju i ta wypowiedź spotkała się z zarzutami o brak neutralności i uległość wobec polityki U S A, co było krytykowane nawet w kręgach lewicowych, moi drodzy. I jeszcze mamy błąd w głosowaniu w sprawie muru na granicy. To tak na koniec. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku przyznał w R M F F M, że głosowanie lewicy przeciwko budowie muru na granicy z Białorusią było błędem, co wywołało konsternację wśród jego partyjnych kolegów i wyborców, którzy oczekiwali bardziej spójnej linii ideologicznej. No moi drodzy, dużo tego, jeszcze tu mamy lewi-, nielewicowe podejście i arogancję. Byli współpracownicy Szejny cytowani przez media zarzucają mu postawę daleką od lewicowych wartości. Opis-, opisywano go jako osobę traktującą z wyższością wyborców i działaczy, a także nie wspierającą kobiet w partii, co kontrastuje z jego publicznym wizerunkiem postępowego polityka. No cóż, politycy, politycy. Sprawa jest, tak jak mówię, kontrowersyjna, bardzo mm, niepokojąca, bo przypominam, jest to wiceminister spraw zagranicznych. Ale jak to wygląda w takiej polityce koalicyjnej? Donald Tusk nie może wręcz odwołać takiego człowieka, bo to jest polityk lewicy z nominacji lewicy. Lewicy musiałaby go lewica cofnąć, cofnąć mu rekomendację na to stanowisko, a Włodzimierz Czarzasty nie robi tego, broni partyjnego kolegi. Jak wiemy, tam jeszcze są też partyjne szachy na lewicy. Wy ocencie tę sprawę sami. Czy to jest po prostu nadmuchany balonik i de facto Szejna to jest złoty człowiek, niewinny i nie ma tu problemu, czy jednak uważacie, że cząstka prawdy w tym wszystkim jest i pan Szejna nie powinien zajmować tak ważnego stanowiska? Do zobaczenia.